Witajcie w kolejnym odcinku z gry Find the Markers. Dziś wam pokażę, jak znaleźć Yellow Marker, Zombie Marker, Bendy Straw Marker, Blue Marker i bo Box Marker. Yellow Marker to jest sklepikarz w sklepie, więc o, do niego trzeba po prostu sobie wejść tu i on tutaj sobie siedzi. Następny jest Zombie Marker. Zombie Marker, on jest tutaj w grobie. Jeśli pójdziemy, to Here lies Markers Clone, to jeśli tu wejdziemy, to tutaj jest pod ziemią Zombie Marker. Następny jest Bendy Straw Marker. Bendy Straw Marker jest, e, trzeba sobie tutaj, przy tym wodospadzie tutaj, jak widzimy, mamy tu dziurę. To do tej dziury trzeba wskoczyć. I jak się wskoczy, to mamy tutaj Bendy Straw Marker. Następny jest Blue Marker. Blue Marker też jest w Hillsach, w foreście, tylko że musimy wejść sobie tutaj po tej linie. O Jezu, jak tu wejść? Po tej linie i tutaj. I jak przejdziemy, to musimy wejść obok tego, obok tych kamyków. I tutaj powinien się chować Blue Marker. Box marker jest w, w Factory. Musimy sobie wejść tutaj do Factory i on będzie tam, tylko że nie możemy wejść, ponieważ musimy wziąć ten klucz, kliknąć na niego. Jak się kliknie, to te drzwi powinny się otworzyć. I teraz przechodzimy tutaj i tu jest schowany box marker. Mam nadzieję, że poradnik pomógł. Fajnie by było, gdy, gdybyś zasubskrybował. Pa!